Na naszym kanale bardzo często mówimy o sprężonym powietrzu, natomiast dzisiaj dla odmiany powiemy o temperaturze, a konkretnie o termometrach. Dzisiaj chciałem Wam powiedzieć o termometrach bimetalicznych. Jest to wąska grupa termometrów, natomiast bardzo często używana w przemyśle. Sami w wielu aplikacjach oprócz sprężonego powietrza badamy również temperaturę, gdyż często te dwa czynniki są ze sobą bardzo ściśle połączone po to, aby proces technologiczny trwał prawidłowo. Termometry nie zawsze możemy wykorzystać jako jedną integralną część. Bardzo często w aplikacjach, które nawet sami wykonujemy, tego typu termometry są montowane jeszcze dodatkowo w tak zwanych pochwach termometrycznych. Jest to dodatkowe zabezpieczenie przed warunkami, w których te termometry się znajdują, ale również tego typu element usprawnia nam samą wymianę chociażby termometru przy jakiejś awarii. Później w części praktycznej pokażemy, jak to w prosty i miły sposób można zamontować, tak ażeby też Państwo na ten temat mieli jakąś wiedzę. Praktycznie nie mamy tutaj ograniczeń. Jedynym ograniczeniem, jakie możemy mieć, to średnica tarczy, gdyż nie są robione jakieś bardzo duże manometry. Mam tutaj na myśli tą wąską gałąź, w której my się obracamy, gałąź przemysłu. Natomiast nie ma ograniczeń co do temperatury, gdyż tak jak wiemy, termometry mamy od ujemnych do dodatnich, ale do dodatnich w hutach temperatury nawet 1000 i więcej stopni. Oczywiście bardzo wtedy istotnym elementem jest samo wykonanie tego termometru, gdyż nie może to być zwykły termometr po to, aby nam się nie uszkodził. Te termometry, które tutaj przygotowałem, są to termometry w skalach od 50, 63, 80 i 100, bo to są termometry, które my najczęściej używamy. W różnych wydaniach z końcówkami kapilarnymi, z kapilarami w wersji prostej, gwintowanej, w wersji, tak jak tutaj widzimy, w wersji kątowej, w kapilary z gwintami, z odsadzkami specjalnymi, które na przykład mogą być wykorzystywane gdzieś przy właśnie wysokich temperaturach. Bardzo często tego typu termometry wykorzystywane są w petrochemiach, no wszędzie tam, gdzie praktycznie musimy zbadać tą temperaturę, tam wszędzie są wykorzystywane termometry. Są to termometry bimetaliczne czy mechaniczne, tak? Nie mamy tutaj w tych termometrach żadnych, że tak powiem, zdalnych odczytów, ale takie wersje oczywiście również też występują. Chciałem natomiast się skupić li tylko na takich prostych termometrach, które możecie wykorzystywać u siebie i to właśnie o nich coś więcej opowiedzieć.
Na pewno parametr pierwszy i podstawowy to jest zakres temperatur, na jaki należy zwrócić uwagę przy doborze samego termometru. Nie może on być za mały ani za duży. No, jeśli przekroczymy temperaturę, która panuje w jakimś układzie, no termometr nam się najzwyczajniej w świecie może uszkodzić. Działa to w dwie strony, w przypadku temperatur dodatnich, jak również w przypadku temperatur ujemnych. Są również termometry wyposażane w kapilary, o których mówiłem. Jest to kapilara pomiarowa. Tak jak widzimy, one są różnych długości, w różnych rozwiązaniach, a to po to, aby ten pomiar był jak najbardziej dokładny. Co do samej dokładności, bo o tym też należy wspomnieć, mówi również jakby klasa dokładności każdego z tych termometrów. Te akurat termometry prezentowane tutaj są w klasie 1, czyli mniej więcej około 1% błędu mogą, że tak powiem, pokazywać w zależności od temperatury, jaka to temperatura jest na danym termometrze wyskalowywana. Wyposażone są również tego typu termometry w szkła ochronne, no po to, aby przede wszystkim nie doszło do uszkodzenia tutaj tej wskazówki, gdyż jest to bardzo delikatny element w środku, tak jak sama nazwa mówi, ma termometr bimetaliczny, jest mały bimetal, który poprzez rozszerzalność cieplną powoduje wychylenie się wskazówki. Tego typu termometry z reguły używane są w przemyśle, no bo też ze względu na cenę, no szkoda by było tego typu termometru montować chociażby w takim pomieszczeniu, gdyż jest to, no nie ma po prostu aż takiej potrzeby, żeby tego typu termometr wykorzystywać. Mówiłem również o średnicach. Bardzo często te średnice są różne. Możemy od małych termometrów o średnicy 40-50 skalować aż do średnicy 100, 160, 200, nawet 250, bo takie termometry też spotykałem. W zależności od tego, gdzie jest to montowane, jak daleko operator od tego termometru jest, tak aby ta temperatura, która jest wskazywana, była bardzo, bardzo istotna. Na pewno kolejną rzeczą, na którą należy zwrócić uwagę, to osprzęt, o którym już wcześniej mówiłem, mianowicie pochwy do tych termometrów. Tak jak widzimy, są one w różnych wydaniach, i to materiałowych, ale i również w różnych wydaniach, jeśli chodzi o sam montaż. Mamy tutaj pochwy zgwintowane, ale tutaj, tak jak Państwo widzicie, mamy również pochwę, którą możemy wspawać bezpośrednio już do układu, po to, aby no raz układ był szczelny, nie było jakichś przecieków, a dwa, no w momencie, gdy taki termometr by uległ uszkodzeniu, to co już mówiłem wcześniej, jest duża łatwość, jeśli chodzi o samą wymianę. Nie musimy zatrzymywać całego procesu technologicznego, wykręcamy po prostu tylko sam termometr i w jego Miejsce uszkodzonego termometru wkręcamy nowy termometr. Natomiast nie byłbym sobą, gdyby nie wspomniał również o ciśnieniu przy termometrach. To ciśnienie bezpośrednio nie działa jakby na nasze kapilary, natomiast miejsca, w których te termometry mogą być montowane, a właściwie instalacje, w których te termometry mogą być montowane, nie powinno przekraczać 25 bar, ze względu głównie na przyłącza, które tutaj mamy. Gdybyśmy potrzebowali jakieś wyższe ciśnienia, wtedy zupełnie inne rozwiązanie musi być już samego przyłącza termometru. Termometry są również znormalizowane, natomiast nie chciałbym tutaj wchodzić aż w tak duże szczegóły. Jeśli byłyby jakieś pytania z tym związane, oczywiście zapraszam do komentowania tego odcinka. Bardzo chętnie na nie odpowiemy. Mamy nasz pierwszy termometr z prezentowanych na filmie. Jest to standardowy termometr w zakresie temperatur od 0 do 100 stopni. Tak jak mówiłem, klasa dokładności 1,0, producent Wika. Jest to manometr z kapilarą 160, czyli 16 cm, z dodatkowym tutaj przyłączem gwintowanym pół cala. Kolejny z termometrów to termometr w zakresie pracy od minus 20 do plus 60, również w klasie 1,0. I tutaj, tak jak widzieli Państwo na poprzednim termometrze, był gwint przyłączeniowy. Tutaj mamy już tylko samą kapilarę przystosowaną do zamontowania w pochwie. O tym właśnie chciałem też powiedzieć przy okazji tego termometru. Mamy tutaj pochwę. Pochwa to nic innego jak również kawałek rurki zespawanej z króćcem przyłączeniowym. W tym przypadku mamy również pół cala. Tutaj dodatkowo jeszcze jest śruba zabezpieczająca. Myślę, że to będzie chyba tak najbardziej widoczne. Śruba zabezpieczająca sam termometr w pochwie, czyli mamy termometr, mamy pochwę, montujemy w tej chwili. Tutaj jest też odpowiednia średnica z samej kapilary i średnica pochwy, tak aby nam się to wszystko ładnie zmontowało. Montujemy w tej chwili manometr. Tak jak widzimy, on tutaj nam wchodzi do pochwy. O, teraz będzie już prawidłowo, czyli mamy praktycznie zlicowane i w tej chwili dokręcamy śrubą. Ta śruba powoduje nam, że ten termometr nam już nie wyskoczy, nie w momencie, gdy na przykład by wibrowała maszyna, nie ma możliwości, żeby nam się rozpiął. A w przypadku awarii, to o czym mówiłem, bo jeśli, nie wiem, nagle temperatura by nam wzrosła, termometr by się uszkodził, mamy możliwość odkręcenia tej śruby, zdemontowania termometru i nie musimy, to co mówiłem, zatrzymywać całego procesu technologicznego, gdyż to jest już zamontowane w naszym rurociągu, a wymieniamy tylko sam termometr. Po to właśnie są te rozwiązania.
I w ten sposób i tymi termometrami możemy sobie badać temperaturę. Temperaturę naszego procesu technologicznego. Natomiast jeśli mielibyście jakieś dodatkowe pytania, to oczywiście zapraszam do komentowania tego odcinka, jak również do odwiedzenia naszej bazy wiedzy. W tej bazie wiedzy na pewno znajdziecie informacje na temat tych termometrów i nie zapomnijcie subskrybować naszego kanału, bo to napędza nas do dalszej pracy.